No tak. Jak mówisz, oczywiście. Tak. Ale, aha, dobra, bo my w trzech na razie, dobra.
No na razie czekajcie.
Dobra, bo tam się ślizga po maśle.
Ślizgam się po murzynach.
O.
O, siema Bolo. O kurwa mać.
Hej.
Ja PD.
Bawić cię Insta? Czy ci dać szansę jakąś? O, tak pierwszy. O, ale Gmerek nie ma jokerów.
Tak, nie miałem akurat.
Śmieć.
Dzięki, że się sprzedałeś na przyszłość.
Oj tam, oj tam.
No i teraz ten skurwysyn.
<laughs>
Ale 14 minut growo to niezły czas. Ostatnio widziałem, ktoś tam 48 miał.
<laughs>
Ładnie, Gmerek, się nadziałeś.
Ej, byłem pewny, że znowu do fejka. Dobrze, dobrze. Ja.
Aj, abyś doleciał, tylko popsułeś.
Kurde.
Kurde.
Zjebałem stację.
Co tam?
Kurwa.
<laughs> Co?
<laughs> Okej, <laughs> będzie klątwa czy nie?
No dobra. Nie, nie będzie. Byłam lobby się nagle wyłączy przypadkowo.
<laughs>
No jakim cudem króle po trzy razy?
Trzeci... No, trzeci raz króle są, kurwa.
No nie.
Ja ani jednego króla nie mam.
Ta, ta, ta.
No naprawdę, 3 razy króle.
Jeszcze ktoś ma dwa. Albo trzy.
Wiadomo, 5.
Dobra.
Tak, tak myślałem, że dodałeś has. Ale namówi się Peszek. Żegnaj. Bolo.
Ej, co ja? Ja też?
Tylko baby, a ja nie lubię
<laughs> No
Tak, tak.
takich kurwa będę.
tak, tak.
Było miło.
Nie pytaj, kto to kukę, kurwo.
<laughs> Ja zaczynam?
No.
Ja nie mam kart, no super.
Brać. No, czołgaj się, czołgaj, czołgaj, no.
Miałeś czasem.
<laughs> Kurwa. Dawno takiego nie było. Pierwszy mecz i takie, tak? <laughs> Jak tam Bolo?
Kurwa.
Wiem. Jest mnie wkurwisz.
Smacznego. Ty, co jest kurwa? Co to ustawiasz za lobby?
Gówno, nie interesuj się. Zasrana gra, kurna, miałem 5 dam i 2 jokery. To jest wszystko, co miałem.
A ja też miałem teraz damę ostatnią akurat.
I ani razu nie było, kurna, dam.
No ja czekałem na damę właśnie, bo ostatnią miałem.
Ja pierdzielę. I nabiło przez to ile? Masz 4, kurna,
4.
Tak.
czy ile?
4.
Niesamowite to jest.
<laughs> I to pod rząd.
No jak ja miałem 5 dam i ani razu dam nie było.
No nie było.
Niesamowite.
Nice.
Uuu.
<laughs> Tak, kurwa, ta Bolo to celowo robi, wiemy o tym.
Speedrun robi.
Ale nie, on będzie miał 5 na 6, a potem nas pokona. Ech. Co tam słychać? Patrz. O,
Zobacz, co patrz.
o kurwa, czekaj. Rzucaj.
No, dawaj.
Ja PD.
Ja miałem trzy czokary na początku teraz. <laughs>
Potrzebujemy chyba groba, żeby unicestwić tego jełopa.
Super, super.
Excellent.
Excellent, no.
Łatwo. Jak tam grubo?
Jeszcze robię surfika.
O.
Ile ci zostały dwie chyba? Dwa levele.
Jeszcze chyba dwie, no.
Możemy jeszcze jedno zagrać, no.
Oj, dobra, dobra, do dupy.
No to jest akurat łatwe.
To jest łatwe, przyjemne, no ja go lubię.
To z tego drugiego trzeba się tak leciutko wybić.
Tak.
Lecieć przez okno.
Oj.
O. Wylądował. Dobra, teraz zemsta na gmerku. Jak na Ryszardzie się zemszczę.
O, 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 o. Jest.
Uuu, ładnie.
No i ostatni.
Bunny hopa masz grobo, więc jak nie dolatujesz, to możesz spację trzymać i cię doleci tam po prostu.
No i dupa.
A tu grobo nie wiem, czy wiesz do końca jak robić tą rampę ostatnią.
No muszę się z niej jakby na spacji wybić.
Ta no, ale musisz na środku mniej więcej tego wylądować.
Mhm.
I mieć dużo speeda, wylądować na środku, bo jak wylądujesz na górze, to się ten...
<laughs>
Nie wybijasz tak wysoko. Bo ja kurna tak się męczyłem z tym i w końcu to odkryłem. Duży speed i na środku lądować.
Kurde, 1 na 6.
Jokery? Aj.
O, masz damy w końcu.
O, teraz. Teraz mam damy. Ta. Teraz to jest mega big win, człowieku, te damy.
O.
Ulala, nie fejkował.
To nie ma szczęścia w kartę. <laughs>
I zobaczymy. Chyba 1 na 6 mi się wydaje.
No.
No.
Unik robiłem. I tak by nie trafiło.
<laughs>
A pierdolę.
A tak sobie myślałem, czy zostawić <laughs> jeszcze te królówki, czy wszystkie wywalić.
<laughs> Lekki peszek, mi powiem.
Bolo, jak się czujesz? Jak pod
Pytam
Jak się
stołem?
się, jak się czujesz.
czujesz, pytam się.
Pytam się, jak się czujesz.
A co cię to obchodzi, gnomie?
195.
No.
Mogłem wcześniej sprawdzić, kurde. A wcześniej jaką dałeś?
A powiem ci potem. <clears throat>
<laughs> Słyszałem, że gnom ma na osiedlu ksywę rogacz.
Ale nie, czy dałeś dobrą? O,
Ja weź, nie mogę cię sprzedać. <clears throat> A jak przeżyjesz, no to wiadomo. No właśnie.
o kurde.
Ja dałem dobrą też.
Jo.
Też miałem asa.
<laughs>
Aha, ty czekaj, ja asa miałem. Też. Kurwa.
No, zostawianie Jokera na ostatnią to jest dobry.
No.
Jokerów jak najdłużej trzymanie.
Ja wtedy dałem dwa króle i wtedy tylko czekają. Ech. Kurwa. Nice.
Zrobię jeszcze jakiegoś podwójnego baita. Jak za sekundę i tak będzie wiadomo, że kłamie.
No, no, <laughs> nie wiem.
Ja pili.
Dajcie króle teraz.
<laughs> Już nie może być król, kurwa.
Tak? Raz ustawię. Weźcie, bo strasznie tiltuje ten ostatni level.
Tak.
On jest jakiś upośledzony.
Ten ma 5 na 6, a Bolo 1 na 6.
No, <laughs> ostatnia szansa.
Ja pier...
Nie możesz się dać, Antek.
Kurwa. Dobra, Antek na 5 na 6 wygrał.
Czułem.
Kurwa mać. Trzymał te damy.
Tak?
Ja miałem 5 króli na początku.
Dobrze.
I czekam na znowu.
Walczysz grą z tym levelem do upadłego?
Spróbuję jeszcze parę razy, no już blisko jestem.
My lasta podejście zagramy, a potem już... Jej. O! A za
Nie.
To słabo było.
mały speed.
To mały speed.
Ale zaryczał. Teraz Ryszard cię chyba sprowokuje czymś.
Nie wiem, zaraz monitor wyląduje na ścianie.
Piąta próba <laughs> w ciągu 5 minut. Co ty się tak wysoko z tego pierwszego wybijasz ciągle?
Właśnie, kurwa, gówno, no.
Dawaj, Antek.
A, sorry.
No tyż dziwko, tak dobrze, już było dobrze.
O, ja. Myślałem, że siądzie. A już było dobrze, już było dobrze.
No już było dobrze, kurwa, już było dobrze.
Dobra, zjadłem gmarek, teraz mogę cię... <coughs> Anihilację ci mogę zrobić.
Okej, spokojnie.
No za mało, kurwa. Gdzie jestem?
King. Ej. Bolo zaczyna. Albo ja. Nie.
Już Antek zaczyna, jest strzałka na niego.
Widzę.
Kurna matematyku.
One king.
No.
Gmarek da 3 króle.
Tak jest.
Gmarek da 3 króle.
Trzy.
O, i teraz możesz Devila walić.
Trzy króle. Kurwa mać.
O kurde.
Dobra. Udało się, panowie.
Chyba to psychologia miała być podwójna. Jak ostatnio.
Jak masz jakiegoś Jokera, to od razu go sprawdzaj insta.
Pierdolę to kurwa.
Tak jest, pierdol to.
No kurde, czy Antek nie ma żadnego Jokera?
Nie,
Tyle ci powiem.
Nicht gut.
ale ja wiem, że on postawił teraz Jokera.
No tak, postawiłem.
Nie postawił.
Postawiłem.
<laughs>
Antek, postawiłem, bo ja nie kłamię. Postawiłem.
Jeżeli masz Jokera, to nie postawił. Gmarek sprawdzi, bo nie ma.
Ja zrobię na chwilę.
Wiadomo.
No, wtedy postawiłem. Dobrze, Antek myślał. Dobra, chuj, już głowa przychodzi i tyle. Szybko kolejka. O kurwa.
<laughs>
Dobra, Bolo to wygrywa i mam tytuł na odcinek. Każdy po jednej wygranej.
Będzie tytuł?
No, jak wygrasz. A jak nie, to inny.
No dobra, to wygrywam. Asy? Proszę.
Patrzę.
Pyk i koniec.
Kurde.
I teraz damki dam na koniec i easy win. O kurna, ja jeszcze miałem dwa jokery.
<laughs> O kurwa.
No miałem trzy jokery na starcie.
No to ładnie.
Ja ci powiem.
No dobra, mamy tytuł na odcinek.
Z tym palcem.